Dzisiejsza historia przenosi nas do miasta Robinson w Teksasie w poranek 9 listopada 2005 roku. Wszystko zaczęło się od desperackiego telefonu pod numer alarmowy 911 od kobiety, która twierdziła, że w jej domu wydarzyło się coś strasznego. To, co nastąpiło później, wstrząsnęło spokojną społecznością i pozostawiło po sobie więcej pytań niż odpowiedzi. Przyjrzyjmy się bliżej historii małżeństwa Gentrych. Darlene była jedną z trzech córek urodzonych w kochającej rodzinie 2 listopada 1974 roku. Bliscy wspominali ją jako dobre, grzeczne dziecko. Bystra, piękna, ambitna. W okresie dorastania w środkowym Teksasie wielu opisywało Darlene jako królową balu. Dzięki blond włosom, niebieskim oczom i otwartej naturze media szybko nadały jej przydomek teksańskiej królowej piękności. I choć nie ma dowodów, że zdobyła oficjalne tytuły w konkursach piękności, jej popularność w szkole i uderzająca uroda sprawiły, że miano to przyległo do niej na stałe. Od najmłodszych lat Darlene wyróżniała się w tłumie. Miała naturalny dar do nawiązywania kontaktów i zostawiała po sobie silne wrażenie. Była przyjacielska, towarzyska, zawsze uśmiechnięta, przyciągała ludzi niczym magnes. Po prostu miała w sobie iskrę, która sprawiała, że inni chcieli być w jej towarzystwie. Często znajdowała się w centrum towarzyskich wydarzeń. W szkole radziła sobie znakomicie. Była ambitna, zdyscyplinowana, często chwalona przez nauczycieli. Rodzice byli z niej niezwykle dumni. Została królową balu, należała też do grupy Flag Corps, gdzie podziwiano jej pewność siebie i ciepło. Po ukończeniu high school w Cameron w Teksasie w roku 1993 Darlene rozpoczęła naukę w Texas State Technical College w mieście Waco. Początkowo szkoliła się na asystentkę stomatologiczną, jednak później zdecydowała się zdobyć dyplom pielęgniarki. To właśnie w okresie studiów poznała miłość swojego życia, Keitha Gentry'ego. Zakochała się w nim po uszy i na szczęście uczucie było odwzajemnione. Keith Gentry urodził się 2 września 1974 roku w Waco w Teksasie jako syn Wymana i Glender. Dorastał w pobliskim Robinson, spokojnym, zżytym miasteczku, gdzie więzi rodzinne były bardzo silne. Miał dwie siostry, a cała rodzina go po prostu uwielbiała. Keith uczęszczał do Robinson High School, gdzie był znany z łagodnego usposobienia i solidnej etyki pracy. Nie szukał rozgłosu, ale ludzie, którzy go znali, wspominali o jego niezawodności, lojalności i subtelnym poczuciu humoru. Po ukończeniu szkoły średniej zapisał się do Texas State Technical College, gdzie studiował projektowanie techniczne i spawalnictwo. Te umiejętności zapewniły mu stabilne stanowisko asystenta inżyniera w lokalnym przedsiębiorstwie energetycznym. Już w wieku dwudziestu kilku lat miał dojrzałe podejście do życia. Nie był typem imprezowicza. Wolał skupić się na pracy i budowaniu przyszłości.
Przyjaciele często mówili o nim, że to rodzinny facet, zanim jeszcze faktycznie założył rodzinę. Rodzina Kate'a od razu polubiła Darlene, a ona odwzajemniła to uczucie. Również bliscy Darlene aprobowali Kate'a i wszystkim wydawało się oczywiste, że para w końcu się pobierze. Darlene była przekonana, że znalazła tego jedynego. Często powtarzała to rodzinie i przyjaciołom. W 1997 roku, po ukończeniu studiów, oboje zaczęli szukać pracy. Darlene miała wtedy po cichu nadzieję na oświadczyny, ale on nie był jeszcze gotowy. Dla niego wspólne zamieszkanie lub zaręczyny były wówczas zbyt poważnym krokiem. Po kilku szczerych rozmowach o przyszłości para podjęła trudną decyzję o rozstaniu. Ich rodziny były zaskoczone. Jak donoszono, zarówno Darlene, jak i Kate bardzo to przeżyli. Darlene postanowiła zacząć wszystko od nowa w innym miejscu, licząc, że zmiana otoczenia pomoże jej o nim zapomnieć. Przeprowadziła się do Dallas, gdzie znalazła pracę jako asystentka stomatologiczna. Jednak po około roku, gdy skradziono jej samochód, a urok wielkomiejskiego życia zaczął blaknąć, Darlene wróciła w rodzinne strony. Nie minęło wiele czasu, a los ponownie ją zetknął z Kate'em. Ich związek odżył. Tym razem wszystko potoczyło się szybko. W 1999 roku Kate się oświadczył, a wkrótce potem para wzięła ślub. Niedługo po ślubie Darlene postanowiła obrać nową drogę zawodową. Nie czuła już satysfakcji z pracy asystentki, więc wróciła do szkoły, aby zostać pielęgniarką. Kupili wspólnie swój pierwszy dom i zaczęli urządzać się w małżeńskim życiu. Zbudowali spokojne i wygodne życie w Robinson. Ich dom znajdował się tuż obok Waco, w cichej dzielnicy, gdzie jego rodzice mieszkali po sąsiedzku. On pracował na stałym stanowisku, asystent inżyniera w lokalnej firmie energetycznej, a Darlene znalazła stabilne zatrudnienie jako pielęgniarka. Dzięki łącznym dochodom Darlene i Kate'a stać było na wygodne życie. Nie opływali w luksusy, ale spokojnie mogli płacić rachunki, utrzymywać rodzinę i od czasu do czasu pozwolić sobie na drobne przyjemności. Państwo Gentry marzyli o dużej rodzinie. W 2001 roku na świat przyszedł ich pierwszy syn, Chase, a 3 lata później urodził się Cody, a w 2005 ich trzeci, chłopiec Kate. Rodzicielstwo przyszło im naturalnie, a w opiece nad dziećmi bardzo pomagali im oboje dziadkowie. Z zewnątrz wyglądali na idealną rodzinę. Atrakcyjni rodzice, trzech uroczych synów, przestronny dom i stabilne życie. Jednak jak to często bywa, pozory myliły. Z powodu charakteru pracy Kate przez kilka dni w tygodniu przebywał w delegacjach, zostawiając Darlene samą z domem i obowiązkami zawodowymi. Niestety, nawet gdy wracał, niewiele się zmieniało. Potrzebował odpoczynku od stresów pracy i nie do końca rozumiał, z jaką presją mierzyła się jego żona.
W końcu zrezygnował z lepiej płatnej, ale wymagającej podróży pracy na rzecz biurowego stanowiska zdecydowanie bliżej domu. Jego intencje były dobre, chciał być bliżej rodziny, jednak spadek dochodów tylko pogłębił ich problemy finansowe. Zaczął się frustrować. Nowa praca była dla niego nudna, pozbawiona satysfakcji, a mniejsze zarobki jeszcze bardziej go przygnębiały. W tym samym czasie Darlene, jak twierdzili bliscy, zaczęła wydawać ponad stan. Utrzymywała dom w nienagannej czystości i nadal kupowała luksusowe rzeczy, na które już nie było ich stać. To stało się częstym powodem do kłótni. Darlene coraz częściej wychodziła z przyjaciółkami, zostawiając dzieci pod opieką rodziców Keitha. On z kolei czuł, że żona zaniedbuje obowiązki matki, a jego irytacja rosła, gdy coraz częściej zostawał z trójką dzieci sam. Mimo prób ustabilizowania finansów, Darlene nadal nadmiernie wydawała, co prowadziło do narastających długów i napięć. Bliscy pary zauważyli rosnące konflikty, ale wszyscy byli zgodni. Żadne z nich nie myślało o rozwodzie. Rodzina i znajomi twierdzili, że on wciąż chciał ratować małżeństwo. Darlene natomiast wydawała się coraz bardziej nieszczęśliwa, sfrustrowana sytuacją finansową i emocjonalnie oddalona od męża. Jednak rano, 9 listopada 2005 roku, wydarzyło się coś, co na zawsze odmieniło ich życie. O godzinie 6:11 rano Darlene Gentry wykonała desperacki telefon na numer alarmowy 911. Twierdziła, że właśnie się obudziła, a jej mąż leży w łóżku, cały we krwi, a drzwi tylne od domu są szeroko otwarte. Jej głos drżał, gdy opisywała scenę dyspozytorowi. Powiedziała, że zniknęło kilka sztuk broni, a on sam krztusi się i z jego ust wydobywa się różowa piana. Według relacji Darlene, poprzedniej nocy nie spała w tym samym łóżku co on. Ich najmłodszy syn, mający wtedy około 18 miesięcy, obudził się w nocy i nie mógł zasnąć. Darlene powiedziała, że zabrała go do innego pokoju, w którym spali dwaj starsi chłopcy i została tam z nim. Aby pomóc dzieciom zasnąć, włączyła film i pozostała w pokoju do około 6 rano. Kiedy wstała, zauważyła uchylone drzwi na zaplecze i znalazła Keitha nieprzytomnego w łóżku. Kiedy ratownicy medyczni przybyli do domu Gentry krótko po 6 rano, Keith wciąż żył, ale ledwo. Był postrzelony w głowę, nieprzytomny, a z jego ust naprawdę wydobywała się różowa piana, objaw ciężkiego urazu wewnętrznego. Nie wykazywał żadnych oznak świadomości. Zespół ratunkowy natychmiast przetransportował go do szpitala, gdzie został podłączony do aparatury podtrzymującej życie. Pomimo wysiłków lekarzy nigdy nie odzyskał przytomności. 2 dni później, 11 listopada 2005 roku, został uznany za zmarłego. Śledczy musieli teraz ustalić, kto do niego strzelił i co tak naprawdę wydarzyło się tej nocy w domu Gentry. Ponieważ Darlene była w tym czasie w domu, jej zeznania mogły mieć kluczowe znaczenie. Została więc natychmiast przesłuchana.
Zeznała, że wieczorem 8 listopada wyszła z kilkoma przyjaciółkami na kolację i drinki. Opisała ten wieczór jako spokojne spotkanie towarzyskie i powiedziała, że wróciła do domu, gdzie czekał na nią Keith. Był wyraźnie zdenerwowany. Odkrył bowiem rachunek z restauracji, który Darlene opłaciła. Uznał to za nieodpowiedzialny wydatek w obliczu ich trudnej sytuacji finansowej. Między małżonkami wywiązała się kłótnia, po której Darlene powiedziała, że opuściła dom, aby się po prostu uspokoić. Wsiadła do samochodu, pojeździła trochę po okolicy, żeby ochłonąć. Po pewnym czasie wróciła do domu, żeby przeprosić. On również się uspokoił, więc para pogodziła się. On poszedł spać do głównej sypialni, a ona, jak wcześniej wspominała, została z dziećmi. Twierdziła, że obudziła się krótko po 5:15 rano, kiedy usłyszała szczekającego psa. Ponieważ zdarzało się to już wcześniej, zignorowała to i zasnęła ponownie. Około godziny 6 wstała i zaczęła przechadzać się po domu, zamierzając obudzić męża do pracy. Kiedy nie odpowiadał na jej wołanie, weszła do sypialni i zobaczyła, że został postrzelony. Zauważyła też, jak już wspominałem, że tylne drzwi były szeroko otwarte, a szafka na broń, która zwykle była zamknięta, była otwarta. Broń zniknęła. Z jej zeznania wynikało, że ktoś włamał się do domu w nocy, zastrzelił go, zabrał broń i uciekł niezauważony. Śledczy jednak szybko dostrzegli nieścisłość. Darlene twierdziła, że sprawdziła męża dopiero o 6 rano, ale dowody kryminalistyczne sugerowały, że do strzału doszło dużo wcześniej. Jej opis poruszania się po domu nie do końca zgadzał się z zastanym miejscem zdarzenia. Twierdziła, że jego broń została skradziona, jednak funkcjonariusze znaleźli kilka sztuk broni starannie ułożonych tuż za domem. A więc wcale nie zginęły. Wskazywało to jednoznacznie, że scena została po prostu upozorowana, scena włamania. Dodatkowo dostęp do szafki z bronią mieli tylko Darlene i on. Osoba, która wzięła broń, musiała dokładnie wiedzieć, gdzie znajduje się szafka, gdzie jest trzymany klucz. Trochę zbyt szczegółowa wiedza jak na przypadkowego włamywacza. Kolejnym niepokojącym elementem była reakcja Darlene. Pomimo tego, że była wyszkoloną pielęgniarką, nie próbowała udzielić pierwszej pomocy mężowi, nawet sprawdzić jego stanu. Dla kogoś z wykształceniem medycznym, jako żony, takie zachowanie było nienaturalne. Darlene tłumaczyła później, że była przerażona o własne życie i bezpieczeństwo dzieci, dlatego zamknęła się z chłopcami w pokoju, zamiast mu pomóc. Podczas rozmowy z dyspozytorem numeru alarmowego natychmiast zaczęła szczegółowo opisywać, gdzie spała i jak odkryła ciało męża. Śledczy zauważyli, że jej ton był zbyt spokojny, zbyt precyzyjny, zbyt kontrolowany. Bardziej przypominał alibi niż reakcję przerażonej kobiety, która właśnie znalazła krwawiącego męża. Jeszcze tego samego poranka podczas oficjalnego przesłuchania Darlene powołała się na piątą poprawkę, czyli prawo do milczenia, mówiąc: myślę, że potrzebuję adwokata.
Przesłuchanie natychmiast przerwano. Nie miałam żadnych chłopaków, żadnych romansów. Było między nami dobrze. Po prostu próbowaliśmy sobie poradzić z trzecim dzieckiem, bo trochę nas to obciążyło. Opieka, pieluchy i cała reszta. Nic nadzwyczajnego. Czy może pani czegoś potrzebuje? Zaraz zmienię taśmę i przyniosę wcześniejsze oświadczenia. Trzeba będzie je jeszcze podpisać. Czy to już ten moment, że muszę wziąć adwokata? Przecież ja nic nie zrobiłam. Kochałam swojego męża i nigdy, nie przenigdy nie zrobiłabym niczego, żeby odebrać go naszym chłopcom. On ich kochał. Oni byli całym jego światem. Wiem, że mnie też kochał. Może to tak nie brzmi, ale ja też go kochałam. Nasze dzieci były całym naszym życiem. Nadal są. Proszę chwilę odpocząć, muszę zmienić taśmę. Czy przynieść coś do picia? Śledczy nie uwierzyli w wersję Darlene po tym, jak odmówiła dalszych zeznań, a ich podejrzenia tylko się pogłębiły. Najbardziej uderzający był brak emocji. Ani razu nie zapytała o stan męża, nie okazywała też żadnego szczególnego niepokoju, mimo że jej mąż walczył o życie. Mimo wszystko policjanci potrzebowali twardych dowodów. Poprosili więc o zgodę na przeszukanie domu Gentrych. Nie znaleźli śladów włamania, zgodnie z tym, czego się spodziewali, ale natknęli się na coś znacznie ważniejszego. Jeden z najbardziej obciążających dowodów pochodził z kosza na śmieci w kuchni. Na samym dnie śledczy znaleźli parę lateksowych rękawiczek. W środku była łuska po kuli kalibru 22, ślady prochu strzelniczego oraz DNA tylko dwóch osób, Keitha i Darlene. Na jaw wyszedł też możliwy motyw. Polisa na życie Keitha była warta od 500 tysięcy do 750 tysięcy dolarów. 19 dni po strzelaninie Darlene Gentry została aresztowana. Jednak tego samego dnia, 28 listopada 2005 roku, została zwolniona za kaucją po tym, jak jej teściowie wpłacili 50 tysięcy dolarów, aby zapewnić jej wolność. Rodzina Gentry stanęła po jej stronie. Rodzice Keitha ani przez chwilę nie uwierzyli, że ich synowa mogłaby mieć cokolwiek wspólnego ze śmiercią ich syna. Wręcz przeciwnie, cała rodzina zjednoczyła się wokół niej, odrzucając myśl, że Darlene mogłaby być sprawczynią. Wróciła do domu, ale w następnych dniach pojawiały się nowe, niepokojące informacje. Krótko po zwolnieniu Darlene skontaktowała się z Robertem Pawelą, właścicielem ziemskim i znajomym, wyrażając chęć zakupu działki w pobliżu Axtell w Teksasie. Powiedziała mu, że chce się przeprowadzić i zacząć od nowa po tragedii. Na działce znajdował się staw, który, jak twierdziła, przypominał jej o marzeniu Keitha, by zabierać ich synów na ryby. Jednak zaledwie kilka tygodni później Darlene złożyła dziwną prośbę. Zapytała Pawelę, czy mógłby zasypać ich staw. Była to nagła i zaskakująca zmiana. Zwłaszcza że wcześniej była po prostu zachwycona tym miejscem. Pawela uznał to za podejrzane i natychmiast powiadomił policję.
Detektywi natychmiast się oczywiście też zainteresowali. Staw mógł być teraz miejscem ukrycia dowodu. Postanowili więc go przeszukać i instynkt ich nie zawiódł. Wewnątrz stawu śledczy znaleźli narzędzie zbrodni. Mimo to samo podejrzenie i poszlaki nie wystarczały. Śledczy potrzebowali czegoś więcej, dowodu, który nie pozostawi żadnych wątpliwości co do winy Darlene. Wymyślili więc pułapkę. Poprosili Roberta o współpracę z policją. Mężczyzna zadzwonił do Darlene i powiedział, że zgadza się zasypać staw, ale zanim to zrobi, musi go najpierw osuszyć. Detektywi mieli nadzieję, że to wywoła u Darlene reakcję. Jeśli rzeczywiście ukryła tam broń, mogła spróbować ją odzyskać, zanim zostanie odkryta. Podczas rozmowy telefonicznej Darlene brzmiała spokojnie i opanowanie. Zgodziła się na plan bez chwili wahania. Jednak od tej pory śledczy uważnie ją obserwowali, czekając, co zrobi dalej. Nie wiedząc o tym, Darlene była pod obserwacją policyjną. Następnego dnia pojawiła się nad stawem i zaczęła szukać czegoś w mule, dokładnie w tym miejscu, w którym śledczy później odnaleźli zaginiony rewolwer kalibru 22. Całą scenę zarejestrowano na wideo i ten materiał stał się kluczowym dowodem w procesie. A proces odbył się w hrabstwie McLean w Teksasie i trwał 5 dni, w lutym 2007 roku. 32-letnia Darlene Gentry stanęła przed sądem oskarżona o morderstwo pierwszego stopnia, którego ofiarą był jej mąż, zastrzelony we śnie w ich domu. Głównym dowodem oskarżenia był potajemnie nagrany materiał wideo przedstawiający ją wracającą nad staw, przeszukującą wodę kijem, próbującą znaleźć ukrytą broń. Obrona nie powołała żadnych świadków podczas części procesu dotyczącej winy i niewinności. Zamiast tego skupiła się na krzyżowych przesłuchaniach i argumentach prawnych. Jednak mimo tych wysiłków 8 lutego 2007 roku Darlene została uznana za winną morderstwa pierwszego stopnia. Sąd skazał ją na 60 lat pozbawienia wolności. Prokuratorzy argumentowali, że Darlene miała wyraźny motyw. Chciała uwolnić się od małżeństwa i uzyskać korzyść finansową z polisy na życie męża opiewającej na 500 tysięcy dolarów. W mowie końcowej ostrzegli ławę przysięgłych słowami: Pozory mogą mylić. Nikt by nie pomyślał, że ta słodka, mała blond mama zrobi coś takiego. Obecnie Darlene odbywa karę 60 lat więzienia w zakładzie w Teksasie. W listopadzie 2017 roku jej apelacja o nowy proces została odrzucona przez Sąd Apelacyjny Teksasu, co oznacza, że wyrok pozostał w mocy. Zgodnie z dokumentacją sądową będzie mogła ubiegać się o warunkowe zwolnienie w lutym 2037 roku, a pełen wyrok zakończy się w lutym 2067.
Darlene nadal utrzymuje, że jest niewinna. W 2010 roku sąd przyznał stałą opiekę nad trzema synami, Chase'em, Codym i Cadem, rodzicom Kate'a, oraz zakazał Darlene jakiegokolwiek kontaktu z dziećmi. Od tamtej pory, jak donosi prasa, nie miała z nimi żadnej komunikacji. Keith Gentry był oddanym mężem, kochającym ojcem trójki dzieci i człowiekiem znanym z cichej siły i niezachwianej lojalności. Ciężko pracował, aby zapewnić rodzinie stabilność, rezygnując z ambicji zawodowych, by być obecnym w życiu swoich synów. Jego życie zostało tragicznie przerwane, ale pamięć o nim wciąż trwa w sercach tych, którzy go kochali. Ja z mojej strony dziękuję wam za wysłuchanie tej historii. Do następnego razu. I dziękuję za wszystkie subskrypcje, polubienia i komentarze. Do usłyszenia. Dbajcie o siebie i swoich bliskich.